Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to takie zwykłe nagranie z niedzielnego strzelania. Teren, na jakim się dzisiaj znajdujemy, to Janczary, z tym, że jest to troszkę inne miejsce niż zazwyczaj gramy, a nawet niż to, gdzie graliśmy ostatnio.
Wzdłuż drogi, panowie.
Aktualnie gramy w rundę drugą, bo wcześniej był deathmatch, a teraz gramy w liczniki.
Tu gdzieś powinien być licznik.
Jeden jest po lewej stronie przy drodze, natomiast drugi po prawej pomiędzy bagnami.
Tak, bronimy go.
Na początku gry wydaje nam się, że lewy licznik będzie ważniejszy i łatwiejszy do obrony, więc to na nim się skupiamy.
Z tym, że tam jest drugi. Licznik jest dosłownie tutaj, go słabo widać z naszej strony.
Na prawy licznik przy bagnach wysyłamy tylko 3 osoby, żeby rozpoznały teren i ewentualnie skorzystały z okazji.
Zostań w obronie, tutaj się najbardziej przydasz. Nasz strzelał, tylko nie do czego.
Licznik udało się zabezpieczyć, teraz trzeba go upilnować.
Aha, stop, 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 stop. Licznik jest dosłownie, Kaspar, 30 metrów tutaj.
Krzaki nie pomagają, do tego replika ma dzisiaj też trochę fochów, a na dodatek zaczyna padać. Więc z tą celnością to dzisiaj troszkę słabo.
Przesuwa się na lewo. Powtórz, powtórz. Przyjął. Lewo też obserwujcie, bo od lewej też strzelali. Kaspar, kiedy mogę liczyć na odsiecz? Idzie tyłem w tych krzakach za nami.
Koniec końców dostaję i ja, a byłem tutaj niestety ostatni z naszych.
Dostał! Mazur, jak tam u was? Czy przejęliście licznik, czy nie?
Odrodziłem się i od razu lecę do lewego licznika, bo tam prawdopodobnie przeciwnik go właśnie przejął.
Bo oni nas przejęli, więc będę potrzebował, musicie szybko przejąć tamten.
Coś w magazynku się zaczęło zacinać, no i niestety zginąłem.
Ja polecę szybko, zajmę tamten licznik.
Tyle dobrze, że teren praktycznie udało się oczyścić i zaraz nasi przejęli licznik.
Ja już do was idę.
Wychodzę z respa i lecę na prawy licznik, bo tam cały czas nie jesteśmy w stanie go przejąć.
Chłopaki, licznik jest dosłownie przed wami. Licznik jest tutaj, na tych drzewach.
Po prawej i po lewej podmokły teren, a wręcz bagno.
Tak, jeden dostał, ale nasz żyje.
A zaraz za nim po lewej stronie mamy licznik, więc trzeba się tutaj po prostu przebić.
Ja widzę.
To jest mój ostatni magazynek, to ja muszę szczelnie teraz.
Dostał jeden.
Chodzić?
Dostał jeszcze jeden na górze, jeszcze jeden tam. O, tamten też dostał. Albo coś. Bo schodzi z
Czyli ten po lewej stronie czy został?
Tak, po lewej. Dobra, panowie, prawa zdjęta.
Przede mną!
Nie widzę go. Ładuję. Dostał. Nisko, na ziemi leżał. Okej, ja mam tutaj licznik, drugi właśnie podchodzę. Mam drugi licznik, 26 wroga. No panowie, nie siedzimy tutaj na dole, tylko do przodu. Jeden się cofa.
W tym momencie obydwa liczniki są pod naszą kontrolą, z tym, że jesteśmy jakieś 20 punktów w plecy.
Chłopaki, jeden fajnie jakby mi lewą krył. Ładuję.
Chyba Rogal go zdjął. My ich tu trochę zagnietliśmy, przejęliśmy licznik i odepchnęliśmy. Jak tam wygląda sytuacja na liczniku w liczbach? 16 do 10 dla nas czy dla nich? Czyli mamy 20 w plecy. Czyli 10 minut trzymania obydwu. Ok, widzę duża ilość wroga. Wyrusza z respa.
Przeciwnicy wychodzą z respa i atakują. Z tym, że nie atakują naszego licznika, a przynajmniej tego prawego, na którym ja jestem, tylko atakują ten, który jest wzdłuż drogi po naszej lewej stronie.
Idą drogą. Mazur, dawaj tu szybko, dwóch nas tu zostało. Kaspar, daj znać, jak tam u ciebie sytuacja, bo większość poszła na ciebie. Kilku zdjęliśmy, ale to tyle. Oni nas minęli i poszli na tamten licznik drugi.
Byliśmy tutaj gotowi do obrony, ale skoro do nas nie przyszli, to trzeba pomóc bronić drugiego licznika.
Atakuje siłę wrogi od tyłu, którzy atakowali nasz lewy licznik. Nie żyjesz, Bosman?
To byłoby trochę nie w porządku strzelać z tej odległości.
Panowie, czy przeciwnik dostał się do licznika? Wróg przy lewym liczniku. Dostał?
Lekko po mojej lewej był skryty człowiek pod drzewkami. Nie zauważyłem go. Po raz kolejny wychodzę z respa i lecę tym razem na lewy licznik, bo prawy podobno jest bezpieczny.
Kaspar, czy jakieś wsparcie na lewy mi się tutaj pojawi, czy nie za bardzo?
No i jak to zwykle krzaczki, krzaczki, krzaczki. Jak coś w ogóle się przebije, to zazwyczaj już zrykoszytowane i jest do dupy.
Przechodzi na lewo w waszym kierunku. Tam jest. Uważajcie nisko na ziemi w tych krzakach. Dostałeś? Ja też. Ja dostałem. Dostałem.
Tutaj zginęliśmy obaj. Cóż, takie życie. Odradzam się, próbuję atakować, ale w tym momencie kończy się czas i zakończamy rozgrywkę. Udało nam się wygrać, choć z bardzo małą przewagą punktów. Dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia ponownie.